Te dziwne dźwięki, które do ciebie docierają zapewne pochodzą z wnętrza naszego pirackiego okrętu podwodnego. O, stareńka łajba ma ponad 60 lat i szczerze to nie pamiętam, kiedy ostatnio zawinęła do stoczni remontowej. Jak jesteśmy na większej głębokości, tak jak teraz, to nieraz słychać, jak strzelają nity. Szukam kandydata na stanowisko radiooperatora. Do tej pory to ja pełniłem tę funkcję, ale będę przeniesiony w inny rejon prac naszej grupy i na inne jednostki. Dlatego muszę znaleźć zastępcę. Szesnastka, szesnastka, masz tego kucharza? Może zaciął się w toalecie? No to dobrze, niech wejdzie. Witaj, chłopie. Siadaj śmiało, siadaj, widzę, że blady jesteś. Nie ma powodu do obaw. No może zresztą i jest. Zaraz wszystko opowiem po kolei. Otóż zostanę przeniesiony do czwartego kwadratu, tak, tam gdzie łowimy dorsze. Jest teraz dobry rynek zbytu na dorsza, na wątróbki z dorsza w sosie kaukaskim. Nikt nie oferuje lepszych cen. Sprawa jest śmierdząca i śliska i może łatwo wyśliznąć się z dłoni. Dlatego potrzebna jest wzmocniona ochrona i lepsza komunikacja na tych jednostkach, które tam operują. I teraz słuchaj. Stanowisko radiooperatora przejmiesz ode mnie właśnie ty. Zrobiliśmy wstępne rozeznanie. Wygląda na to, że ty jesteś najbystrzejszy tutaj w tym całym zespole. Rozmawiałem z inżynierami. Oni wypili w swoim życiu już tyle herbaty, że prawdopodobnie ich zdolności uczenia się nowych rzeczy są właściwie żadne. A ciebie nieraz obserwuję kątem oka, jak grasz w karciochy i robisz w balonach chłopaków. No może wody. Tak się mało odzywasz, bo ci zaschło w ustach. Podsuń szklankę.
Śmiało, śmiało. No, wiem, że jesteś bez szocha. Ten mały łyczek na początek. Co, nie ufasz mi? To tylko woda tym razem. Może paluszka? Zaraz ci wszystko wyjaśnię. Tylko wypełnimy krótką ankietę, ok? Przypomnij mi, jak masz na imię. Ile masz lat? Wzrost. Cierpisz na jakieś choroby? Wzrok jest ok. Nie musisz nosić okularów. Słuchaj, poświecę ci. Na dnie oka widać historię wszelkich chorób, ale też, jeśli zdarza ci się za często robić coś brzydkiego, to tam też będą ślady. Dobra, zostawmy to na razie. Jak ze słuchem? Zrobimy mały sprawdzian. Powtórz. Świerszcz, świerszcz, świerszczyk, świerszczyk. Dobra, już bez aluzji. Pszczoła, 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 pszczoła. Szereg, szereg, szereg. Swoje obowiązki na stanowisku radiooperatora będziesz musiał przejąć już w ciągu 2 tygodni. Czy w tym czasie będziesz musiał się nauczyć pracy na pasmach krótkofalowych i UKF, a maksymalnie w ciągu 2 miesięcy telegrafii. Tak, tak, dobrze słyszysz. Dlaczego takie archaiczne środki łączności? Otóż to kwestia tego, że komputery kwantowe zaczęły łamać depesze zaszyfrowane, wysyłane emisjami cyfrowymi. Patent jest taki, że będziemy nadawać na pasmach amatorskich. Dawno zapomnianą techniką, jaką jest telegrafia. To nie będzie jakaś kosmiczna prędkość, nie bój się. 25 słów na minutę.
Maksimum. Widziałem, że nieraz tam szalejesz z gitarą w wolnych chwilach i śpiewasz, masz słuch. Sprawdźmy zresztą. Powtórz. No i dobrze. Widzę, że jako jedyny na okręcie nie masz radia. Dostaniesz teraz to ręczne radyjko. Ono jest zaprogramowane na kanał, w którym pracuje szef, ten facet z kiosku, ja i ty będziesz czwartą osobą w grupie. Wystarczy nacisnąć klawisz PTT. Klawisz PTT, żeby zacząć mówić. Zwalniasz go i czekasz na odpowiedź. Cała filozofia, nie ma się czego tutaj specjalnie uczyć. A dzisiaj na początek pouczymy się literowania. Będziemy korzystać wyłącznie z literowania angielskiego. Będziesz to szczególnie często spotykał przy znakach wywoławczych, przy nadawaniu i przy odbiorze, ale też przy jakichś ważnych skrótach. Po kolei polecimy po alfabecie. A. Alfa. Alfa. B. Bravo. Bravo. C. Charlie. Charlie. D. Delta. Delta. Juliet. Juliet. K. Kilo. Kilo. L. Lima. Lima.
M. Mike, Mike. N. November. T. Tango, Tango. U. Uniform, Uniform. W. Whiskey, Whiskey. X. X-ray, X-ray. Y. Yankee, Yankee. Z. Zulu, Zulu. Teraz małe ćwiczenie. Romeo, Oscar, Bravo, India, Sierra, Zulu, Delta, Oscar, Bravo, Romeo, Yankee, Bravo, India, Golf, Oscar, Sierra. O, tak swoją drogą, naprawdę robisz dobry bigos i w ogóle dobrze gotujesz. I mam nadzieję, że od czasu do czasu będziesz mógł stanąć za garami i coś nam zaserwować, ale zasadniczo czeka cię teraz ciężka praca, nauka, literowanie perfekt masz za 2-3 dni znać. Obsługa pasm krótkofalowych i UKF 2 tygodnie, no i za 2 miesiące Telegrafia w tempie 25 znaków na minutę. Powodzenia.